Witam. Dziś zrobimy sobie ogórki w keczupie. Ja Was zapraszam. I zaczynajmy. Wspomnę, mam tutaj 2 kg ogórków i pół kilograma cebuli. Tutaj mam ketchup, ale to nie wszystko, co będzie nam potrzebne. Już Wam tylko powiem, dlaczego tutaj moczę te ogórki. Dwie sprawy. Po pierwsze, będą bardziej jędrne. Po drugie, wszystkie rzeczy, które się do nich poprzyklejały, jakieś tam delikatne listka, czy ziemia, czy cokolwiek, nawet jak je dokładnie umyjecie, to warto je odmoczyć, to odpadnie i jeszcze raz wtedy umyć i będzie to idealne. Dobra, jedziemy. Na początek zrobimy sobie zalewę. I teraz tak, zalewę będziemy sobie odmierzali szklankami. Szklanka 250 ml, taka zwykła u nas standardowa w Polsce. I do tego garnek. Jaki garnek? Stary garnek. Nie używajcie nowych, fajnych garnków z tego względu, że ocet, sól ma bardzo duży wpływ na stal szlachetną i później mogą Wam zostawiać takie plamki na dnie garnka i trudno się ich pozbyć. Więc ja Wam mówię, jakiś taki garnek, w którym się rzadko gotuje i który tam się trzyma z tyłu w pół w szafce, żeby go nie było nawet widać. Więc ja taki tutaj mam i zaczynamy zalewę. Do garnka dodajemy 1/3 szklankę cukru, 1/3 szklankę octu. Ocet kupujcie sobie tylko w szklanych butelkach, nie kupujcie w plastiku. To jest jednak kwas i on wymaga tego, żeby był sprzedawany w szkle i ja kupuję też w szkle. Cena dużej różnicy nie ma. I to jest ocet spirytusowy 10%. I 1/3 szklanki oleju. I jeden koncentrat pomidorowy 200 gramów. Ok. Ketchup. Ketchup również 200 gramów. Dwie płaskie łyżki soli. I łyżka świeżo zmielonego pieprzu. Ok. Teraz wszystkie składniki wymieszamy. Odstawimy u mnie w moim przypadku to będzie na kuchenkę gazową i musimy to zagotować. Więc teraz będę się starał zagotować moją zalewę. No i oczywiście raz po raz trzeba to zamieszać, żeby po prostu się to nie przykleiło gdzieś do dna. To jedna sprawa, druga sprawa, gotujemy to tak naprawdę krótko, parę minutek i to wystarczy. Także za chwileczkę widzimy się na stole i przygotujemy ogórki. Więc teraz zajmiemy się ogórkami. Co robię z ogórkami? Ja tych dupek tak zwanych nie chcę mieć, bo ich nie chcę mieć po prostu i tyle. Ja ich po prostu nie lubię później, takie małe kawałki. I resztę kroję na mandolinie, można nożem, ale na mandolinie jest dużo szybciej. Zaraz wam pokażę trochę grubsze.
Kroję na takie kółeczka, zaraz wam pokażę jakiej grubości. One będą miały tak pół centymetra, powiedzmy, zobaczcie. Takiej grubości robię po prostu te krążki, pół centymetra, tak? No i jak mówię, ja tego po prostu to usuwam. No i jadę na mandolinie. Ogarnę te 2 kg i zaraz się widzimy z powrotem. Więc ogórki mam ogarnięte i ja przysypuję sobie do takiego garnka, który ma 13 litrów. I to jest mój garnek do bigosu. Będzie mi się w tym lepiej mieszało i może sobie to tutaj postać. Mam pokrywkę do tego, więc będzie gitara. Ale teraz zajmiemy się jeszcze cebulą. I teraz z cebulą robimy tak, że kroimy ją w krążki. W ten sposób. No i wrzucamy od razu do ogórków. Więc tak kroimy całą resztę. Ok, cebula ogarnięta. Ja tylko to wymieszam delikatnie z tą cebulą i idę po zalewę. Najlepiej zrobić to ręką, bo tak jest najlepiej po prostu. Żadnymi tam łyżkami, tylko porządnie to ma być wymieszane. O, dobra. Idę po zalewę i jeszcze raz to wymieszamy. No i tutaj mam moje ogórki, jak wiadomo, z cebulą i tu jest moja zalewa, ona już jest chłodna. Znaczy taka jest letnia w sumie. Całą dodaję. Ja ją przelałem sobie z garnka do miski, żeby po prostu szybciej była chłodna. No i już teraz ręką nie będę tego taplał, nie chcę się brudzić, ale muszę to dokładnie, dokładnie, jednak ręką. Muszę to wszystko dokładnie wymieszać z tymi ogórkami. I to naprawdę musi być zrobione dokładnie, żeby każdy ogórek dostał tej zalewy. One puszczą jeszcze wodę, te ogórki. To będzie idealne, żeby od razu nałożyć słoiki, ale to wam jeszcze pokażę. Pachnie już to bardzo fajnie, przyjemnie. Dobra. Tak to zostawiam. Przykryję tylko pokrywką. I niech to na mnie czeka około 4 godzin. Za 4 godziny się widzimy i robimy. Więc tak wyglądają ogórki. Widzicie, już jest trochę zalewy na dole. I tyle w zupełności wystarczy. Jeszcze tylko trzeba je raz wymieszać. Oczywiście spróbować. Jeżeli chcecie bardziej pikantne, możecie sobie w tym momencie właśnie dodać czy chili, czy papryki ostrej.
Ale ja już tak zostawię, bo ketchup miałem pikantny. I teraz co? Biorę słoik, nie używam półlitrowych, dlatego że taki półlitrowy się zje i nic nie zostaje i jest ok, ale taki litrowy to bym jadł go parę dni i po prostu wolę mieć cały czas na świeżo, więc takie półlitrowe. No i nabieram łyżką i wrzucam do środka. Do przetworów kupcie sobie taki lejek jak ja mam. Nawet 10 zł chyba nie kosztuje, nie wiem, to parę groszy kosztowało. A służy już mi drugi rok i jest naprawdę to fajna sprawa. Do pasteryzacji już grzeję w tym momencie wodę. Będę to pasteryzował 10 minut od zagotowania, 10 minut, nic więcej, tyle wystarczy. I ogórki też nie będą takie ciapowate, tylko będą bardzo fajne. Tu wam chciałem jeszcze pokazać, że po napełnieniu słoika trzeba to udusić po prostu troszeczkę, tak? W ten sposób. I jeszcze trochę wejdzie. Ok, tak to musi wyglądać. Tak, żeby ta zalewa po prostu też w środku była, bo jak luźno to nałożymy, to ta zalewa tam się nawet nam nie pojawi, więc udusimy, trzeba to troszeczkę tak udusić i będzie spoko. Oczywiście na koniec ja tą zalewę całą równo rozleję jeszcze do tych słoików, także będzie akurat. Zobaczcie, po nałożeniu tak zalewa wam, po przyduszeniu tak zalewa wam powinna wychodzić właśnie na wierzch ogórków. No i jak widzicie, wyszło mi 7 słoików, takich półlitrowych, pełnych, fajnych, takich półlitrowych. Teraz dobrze wyparzonymi wieczkami dokręcam. I będę pasteryzował po zagotowaniu wody 10 minut. No i jak widzicie, pasteryzuję po 4 słoiki tylko, bo mam bardzo mały garnek, ale w tym momencie od zagotowania pasteryzuję to 10 minut, po czym wyciągnę słoiki, obrócę do góry dnem i tak już je zostawię do ostygnięcia. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejne moje przepisy.